Cześć, w tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób skonfigurować środowisko Eclipse z tak zwanym serwerem aplikacji, aplikacji Apache Tomcat, który jest bardzo popularny w wielu firmach i z który służy na przykład, umożliwia Wam uruchomienie takich malutkich, takiego malutkiego kodu, który się nazywa servletem. Więcej co to jest servlet i jak on działa i przykłady będę pokazywał w kolejnych wideach. Więc tak, no dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda ta konfiguracja, więc otwieracie sobie Java E E i teraz tutaj macie perspektywę, która się nazywa Web. I teraz tutaj macie tak zwane serwery i teraz chciałbym dodać nowy serwer, więc klikam prawym klawiszem myszki. I tutaj wybieram serwer i teraz y, chciałbym dodać sobie serwery. I tutaj mam Apache, y, I B M, WebSphere, JBoss y, i tak dalej, ale w tym odcinku wybiorę darmowy Apache, który jest bardzo popularny nawet w ogromnych firmach. Wezmę wersję siedem zero y, i teraz y, tutaj u mnie to będzie adres o taki. I teraz tutaj mam taki przycisk Add i teraz muszę skorzystać, ponieważ używam takiego oprogramowania XAMPP, który zawiera w sobie ten Apache, bazę danych MySQL i tak dalej, ale możecie to sobie ściągnąć bezpośrednio. Link do XAMPPa, XAMPP podam na dole do, w linku do tego, do tego filmu. Ale także podam link do skąd możecie bezpośrednio ściągnąć tego Apache Tomcat. I teraz tutaj u mnie ten folder się znajduje na dysku C, czyli tutaj w katalogu XAMPP i tutaj mam takie coś jak Tomcat. I to jest główny folder zawierający ten serwer. I naciskam Finish. No i teraz naciskam Finish. I teraz zwróćcie uwagę, serwer jest zatrzymany. Teraz sprawdzę. Tutaj macie taką ikonkę Open Web Browser. I teraz jeżeli ja wpiszę H T T P dwukropek kreski, wpiszę adres I P, adres I P i port osiemdziesiąt osiemdziesiąt, to zwróćcie uwagę, pojawi się ten program nie może wyświetlić strony. Więc musimy uruchomić ten serwer, prawy klawisz i naciskam Start. I następuje uruchamianie. Tutaj w konsoli pokazują mi się różne informacje i widzę, że serwer został uruchomiony. Tutaj logi, tak zwane serwer start, startu i mamy w milisekundach. I teraz zwróćcie uwagę, jeżeli jeszcze raz odświeżę, to po-, pokaże się status Apache Tomcat siedem zero pięć.
Więc serwer Apache już jest poprawnie skonfigurowany ze środowiskiem Eclipse i możemy już rozpocząć pisanie aplikacji na tak zwane Java dwa to E E, to Enterprise Edition. Więc aplikacji właśnie takich typowo na przykład dla, które są na przykład w dużych firmach i tak dalej. Więc to, to jest taki topic, temat średnio zaawansowany, ale z czasem będziecie rozumieli, o co chodzi, co to jest J dwa E E, co to jest Apache Tomcat, N A P, co to w ogóle jest servlet i tak dalej. Więc na pewno w karierze programisty przyda Wam się ta wiedza, więc tak, w ten sposób łatwo konfiguruje się Apache Tomcat. Jeżeli naciśniecie dwa razy ten Apache Tomcat, to tutaj możecie sobie zdefiniować nazwę. Skąd ja wiedziałem, że port osiemdziesiąt osiemdziesiąt, to możecie do, do, dodawać sobie inne. Tu mam osiemdziesiąt osiemdziesiąt, administracyjny osiem tysięcy pięć i tutaj A J P, o którym nie będę wspominał teraz, dowiecie się w następnym wideo. Tutaj macie hostname, adres serwera, gdzie u mnie się znajduje i tak dalej. Więc tak jak mówię, dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak się konfiguruje ten serwer. Natomiast, natomiast w kolejnych wideach będę Wam pokazywał, w jaki sposób pisze się serwlety i uruchamia się za pomocą na tym właśnie Tomcacie. Więc to wszystko, do usłyszenia, trzymajcie się, hej. Hej.